Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem LBPeasyter i witam was w kolejnym odcinku z LittleBigPlanet. No więc, dzisiaj będziemy przechodzić kolejny rozdział, będziemy pomagać Fridzie. Tak, Fridzie. I ogólnie rozdział się nazywa Ślub, tak jak widzicie w tytule. Piosenkę macie włączoną, wszystko jest git. Ostatnio przeszliśmy sobie sawannę. Sawannę. I mamy trzy poziomy. Dzisiaj przechodzimy sobie trzy poziomy na ślubie. Też chciałbym powiedzieć, że już niedługo księżyc będziemy robić. Nawet dzisiaj, jeśli postaram się, to nagram jeszcze jeden samouczki wszystkie. Ale na razie przejdźmy sobie ślub. Dopilnuj, żeby Frida żyła długo i szczęśliwie. Spoko. Możecie powiedzieć, czy mnie słuchać dobrze, ale w sumie to nie mówcie, sam sprawdzę. Znaczy piszcie bardziej mi powiedzieć. Dobrze. Wczytywać. Nowy rozdział, czyli nowe kostiumy. Fajnie, kilka, dużo. Ojej. Okej. Frida ciężko pracowała, żeby przygotować to piękne wesele, ale pan młody Don Lu zaginął. O, wiadomo, już gram w to setny raz. <laughs> Dobra. Okej. To jest ciekawe. Ciekawe tutaj jest sam design tego, powiedzmy. I ostatnie. I mamy. Też będę próbował złapać jak najwięcej punktów, żeby potem po prostu mieć mniej łapania. Ale czasami niektóre punkty są trudne, tak jak ten tutaj. Dawaj. Dawaj. A, dobra, jest git jeden. Ale mi chodzi o kilka. Dobra. Dobra. Okej, jeszcze nie umarliśmy. I ostatni. Myślę, że nagranie po zmontowaniu będzie miało jakieś 15 minut. Coś około. Dawaj. No i nie wyszłem. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Jeszcze raz. Kurczę, coś nie działa. Dobra, pominimy ten segment. Czy mam tu naklejkę? Nie mam. Nic. Tutaj te baloniki. Muzyki tak samo nie ma jak w ostatnim odcinku. Muzyki z gry, wiadomo. Ponieważ no coś nie jest prawie sport. Ponieważ coś nie działa. Dobrze, nie udało się nam złapać wszystkich. Bywa. Dobra. Okej. Okay. Pięknie się udało. Tym razem ja też będę montował, ale link do montażysty macie w opisie, jakby ktoś się zastanawiał. Miłosz Allan. Dobra.
A, wpadę tam, gdzie ja jestem. Dobra. Ja kilka punkcików wpadnę. Świetne. Aha, intro. Wydaje mi się, że już w kolejnym odcinku powinno być. Może jeszcze nie w budowaniu, jeszcze w nie tutorialu na <laughs> samouczku dla samouczków. Dobra, zostawmy. Wydaje mi się, że wtedy jeszcze intra nie będzie, ale już w kolejnym... Wow, ale daleko podskoczyłem. Już w kolejnym powinno być. A tak jako ciekawostkę dodam, że to można zrobić w jedynkę tam. O ten... Tam widzicie, jest taki bug. Znaczy bug, nie bug, tylko niedopracowanie od twórców. Ten, to można zrobić w pojedynkę. Tylko trzeba no tak tutaj... Ech. No widzieliście? Prawie bym złapał. I potem można tak sobie potem wchodzić powoli. Więc że ciekawe, że to można zrobić właśnie samemu, a nie z pomocą kogoś drugiego gracza. Dobrze, zostawmy to już tak. Już tak. Można jeszcze może zrobić tak, ale nie wiem, czy ten skok będzie taki wysoki. Nie, nie będzie aż taki. Dobra. Idziemy dalej. Jakoś oczywiście nie oglądał drugiego, pierwszego odcinka i zwiastunką, to zapraszam, nie są zbyt długie, na 15 minut. Mamy oko? Nie mamy, ale już mamy już tą naklejkę. Dobra, łapiemy. O, to było... Dobra. <laughs> Może wiecie, jak jeszcze można zrobić? Może jakby tak się uprzeć, to można tam wskoczyć stąd. Pamiętam, zawsze nie lubiłem tego segmentu, tego poziomu, bo zawsze to jakoś umierałem, teraz już tak w większości nie mam z tym problemem. No teraz umrę i tak pewnie. No. A mikrofon muszę też sobie kupić. Czyli już w kolejnym, może nie w kolejnym, ale już niedługo będę nagrywał z mikrofonem, a nie w słuchawkach z mikrofonem. Dobra, czaszki, czaszki, czaszki. Tak, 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 wiadomo, muszę umrzeć. To powinien dać podwójny. No jedynie, że wtedy jeszcze nie istniało. Muszę może trochę o tym poczytać, o podwójnych punktach ratunkowych, jakie zostały dodane do gry. Okej, tu jest. Bo są punkciki. Ciekawe, czy pokonamy. Teabag. Wydaje mi się, że tak. Albo nie, bo w sumie on jest. Dobra. Dawaj. O, jak nam się uda to wszystko za pierwszym razem.
No to będzie fajnie. No, <laughs> ładnie. Ładnie, bardzo ładnie. W ogóle się nie zabiłem. Kolce. Okej. Tu mamy klucz. Kurczę, spadłem bez sensu. Okej. Dobra. Jakby ktoś się zastanawiał, jak to zrobić, to trzeba tak się od tego odbić. I to jest trudne. I za długie, żeby to robić na odcinek. I to jest za długie, żeby robić to na odcinek po prostu, dlatego to sobie pomijmy. Może nie za długie, po prostu musi wyjść za pierwszym razem najlepiej. Wtedy... Ej, nie chcę tego poziomu doma przychodzić. Dobra. Fuck. Auć. Przepraszam. Dobra. No! Dobra, o, no, pięknie. Och, proszę znać mojego ukochanego Dona Lou. Podobno zszedł pod ziemię do mrocznej krypty. Gdzie on jest? Eddington, Eddington. Okej. Pierwszy poziom za nami. Zostały jeszcze dwa. To klucz w końcu zdobyliśmy? Aha, bo klucz tam był na górze punkt po prostu. Dobra. Dobrze, już się nie czepiam. 38 punktów. I gracz pierwszy to pogromca ludzi. Spoko. I to jest ogólnie poziom straszny. Znaczy straszny pod tym względem, że był robiony jako po prostu straszny. No. To wierny pies Dona Lou. Niesie światło i pójdzie za tobą, żeby oświetlić ci drogę. Można nawet ci podejść, jeśli wskoczysz mu na grzbiet. I najlepiej go złapać, jeśli nie zwracać uwagi na punkty. Bo wtedy nie spadnie, jeśli możecie sobie tak robić. Wtedy będzie szybszy po prostu tam 2, 0, ileś tam procent. No niewiele, ale zawsze coś pomoże. I wydaje mi się, że w tym poziomie jest chyba no moim zdaniem najtrudniejszy segment na dwóch, bo na trzech i na czterech to inna bajka, ale najtrudniejszy segment... Aha. Aha. A to ciekawe, co się teraz stanęło. <laughs> Jest trudny, ponieważ dwa gracze muszą być po prostu dobrzy, powiedzmy. I nie może żaden z nich umrzeć. Bo jeśli umrze, to tamten drugi zapewne też będzie umrzeć. Będzie musiał umrzeć albo będzie musiał iść po prostu tego. Więc będzie musiał iść po prostu do końca. Pokażę wam. Ale ja w to na przykład musiałem grać kilka razy. I tak przechodzić kilka razy, żeby potem wyszło. No na punkty to jest dość trudne. A jeszcze trudne na dwóch, chyba wydaje mi się nawet, że trudniejsze od tego, jest w świątyni. A to powiem wam kiedy indziej. Jak ktoś by nie zauważył, to w każdym poziomie, prawie w każdym, jest... How? Jest kolekcjoner. Jest kolekcjoner i on zazwyczaj coś porywa. No, ale można to zauważyć na kilku poziomach. Bo tylko na pierwszych nie ma. I na drugim, na ostatnim jest, ale tutaj też będzie. No i spoiler, spoiler, i tak zaraz byście się dowiedzieli w sumie. Okej. W tym jest. Normalnie na drugim, a to jest drugi, nie ostatni. Dobra. No, czyli tak jak mówię, już się niedługo pojawi tutorial do wszystkich samouczków, jakby ktoś nie wiedział, jak jakiś zrobić. Więc to może pomóc. Będzie ponumerowane normalnie. Będę się trochę po prostu podłużyć do montażu. Dobra, idziemy dalej. Montaż. Będę się podłużyć montażu. Okej. Na czaszkę. O nie! A! Uha, ha, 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 ha. I to jest kolekcjoner, którego nikt nie lubi. Więc jest trochę denerwujący. Dobra. Tutaj mam ozdobę. I tutaj jest... Tu można tak wyskoczyć, o tak. Polecam tak wyskoczyć, o tak. No, właśnie. Jakby ktoś nie wiedział, jak złapać. Bo w sumie nie ma takiego lepszego wyjścia. No nie, żeby trzeba było tutaj wskoczyć i potem z tego tam. No ale to mała szansa, że tam wskoczy się na pewno na 100%. Ozdoba, ozdoba. No, teraz mniej punktów do zdobycia zostało. Chyba tam na dwóch było tylko 38 punktów. Nie, no serio. <laughs> Speedbullet się niedługo pojawi po tutorialach i po... Jak myślę, że jak przejdziemy... Myślę, że jak przejdziemy Metropolię, to już nasz Speedbullet powinien się pojawić. Mój Speedbullet. Nie wiem, jeszcze no, potrzebuję dużo czasu, żeby namyślić się, co będę budował.
Więc no. Wydaje mi się, że mam pomysł taki, ale to jest w sumie taki niezbyt oryginalny. Dlatego będę próbował coś oryginalnego zrobić. A jak ktoś chce znaleźć moje poziomy, które jeszcze nie, znaczy nie będą usunięte. Znaczy mam tu kilka poziomów i nawet jak usunę save'a, to i tak te poziomy będą, muszę usunąć konto. Więc jak ktoś chce, o jego jeszcze nie bierzemy, to może sobie w niej zagrać. O, i tam jest na dwóch. I to jest, tu są dwa segmenty na dwóch. No jest bardzo trudno ogólnie. Nie będziemy tego robić, wiadomo, ale pokażę wam, jak zrobić wszystkie segmenty, jak będziemy już kończyć fabułę. Znaczy już skończymy fabułę. To będzie odcinek, wiadomo, już mówiłem to kilka razy zresztą. <laughs> Okej, dobra. Tam też jest na dwóch bardzo blisko siebie. To jest takie... No i wydaje mi się, że jest spoko, ale nie powinno tak być. Powinno być tam przy końcu levelu, czy jakoś tak. I jedziemy. Tutaj fajnie jest zrobione. Trzeba zrobić tak. I o tak. Ja zastanawiam, czy tylko nie można zrobić tak. O tak. O właśnie tak jak widzieliście przed chwilą. I tak. O tak, jakoś tak. I potem może udać się wskoczyć tutaj. Tutaj trzeba na niego wskoczyć i potem tak po prostu, wiadomo, nie? Dobra, nie będę przedłużał. I przynudzał równocześnie. <laughs> O. Gach. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Kurczę. Dobra. Pod koniec fabuły będzie też podsumowanie. Takie... Zaraz wam powiem. Jejku, nie zmieszczę się i zobaczymy się na zewnątrz. Będzie podsumowanie, ile punktów zebrałam i ogólnie podsumowanie fabuły, ile godzin i w ogóle mi to wszystko zajęło. Takie, spróbuję takie zrobić, nie wiem, czy się uda i czy takie wyjdzie w ogółem. No ale spróbuję takie po prostu zrobić. Czy mamy naklejkę? Mamy. I kinia. I dwa. Dwie. Jak to nazywa skóra? Dwie skóry <laughs> więcej. Powiedzmy. Dobra.
Szybko, Frida wybuchła, szaleje w swoim czaszkospychaczu. Dobra. Okej, pamiętam, się strasznie wystraszyłem. Ale tu może się tak zbagować i bardzo niefajnie. Czyli ona tak jakby nie wyjdzie z tego i może nie zrzuci tego drewna i będzie można przejść dalej po prostu. Koniec. Koniec. I ostatni level. Czachospychacz. Czaszkospychacz. Dobra. Ostatni. Idziemy. Biedna Frida myśli, że ukochana uciekł jej sprzed ołtarza. Niszczy wszystko swoim czachospychaczem. Uciekaj szybko. A co, to ja tutaj nie mogę zostać? Chyba nie. Gotowy, jeden i lecimy. Tutaj warto się zatrzymać na początku, żeby ekran jakby nam nie tego nie uciekł. Powiedzmy, kamera po prostu nas nie złapie i umrzemy. A to bez utraty życia jest bardzo łatwe. Naprawdę. Więc to można zrobić za pierwszym razem. Razem jak ktoś nie ma punktów. Ponieważ idziesz po prostu całym dołem. Cały czas dołem. O kurczę, jeden punkt. No nic. Mówi się trudno. O! Nie, nie. Wejdę, wejdę, wejdę. Nie wejdę, ale punkta zdobędę. To było ryzykowne. I co? Uda się bez utraty życia? I na prawie wszystkie punkty? A bez utraty życia? Dawaj, dawaj, muszę się skupić. Nie wpadnij. Dobra, chyba się nam uda bez utraty życia. Pierwszy raz mam taką sytuację. O i po Fridzie. Jest. Dziękuję za uratowanie naszego ślubu. To było tylko głupie nieporozumienie. Miesiąc miodowy spędziłem w kanionach Gepaleo. No. Przybądź i poznaj mojego wujka Gepaleo, mistrza ładunków wybuchowych. Okej. Udało się bez utraty życia. Cudem. Prawie wszystkie punkty, tam kilka zostało do złapania, więc ten poziom zrobię szybko. Jeszcze nie teraz, no ale z czasem. Więc mamy rzymski hełm. Nie mamy wszystkich przedmiotów. Dokładnie chyba tam dwa nam brakowały, jeśli by to podzielić. Brakowało nam kilku. No nic. Bywa. Okej, no.
Rozdział krótki, ten będzie dłuższy, ten sobie zrobimy kiedy indziej. Ode mnie to tyle, wy byliście moimi widzami, ja byłem Yzytey i będę Yzytey w kolejnych odcinkach. Zostały jeszcze nam raz, dwa, pięć rozdziałów. No, dziękuję za oglądanie. Na szybki montaż, nałożony piosenka i te pozostałe miniatura zrobiona oczywiście też będzie. Myślę, że dzisiaj jeszcze pojawi się kolejny film z tutoriali, więc możecie subskrybować kanał, jeśli chcecie zobaczyć, jak zrobić tutoriale w tutorialach. Hej, cześć, ja byłem Yzytey, pa!